Hej, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z open boxem zamówienia z Avonu. Mam tutaj nowe zamówienie z marcowego katalogu. Tak? Nie, z kwietniowego katalogu. <laughs> Z kwietniowego katalogu, także od razu tutaj sobie otworzę i przechodzimy do zamówienia. W tym miesiącu zamówiłam sporo kosmetyków, jeśli chodzi o płyny do kąpieli, bo chyba będzie tu ich zdecydowanie najwięcej. Ale najpierw przejdziemy od tych rzeczy, które mam na górze. Pierwsza rzecz jest to Rare Onyx, jest to Body Lotion i to jest nie dla mnie, ja nie lubię tych zapachów z serii Rare. O, tu jest fajny produkt. To jest płyn micelarny, a właściwie taki żel micelarny do oczyszczania twarzy. Jest to seria do skóry wrażliwej. Naprawdę ta seria z Avonu jest bardzo fajna i one fajnie się sprawdzają, te kosmetyki, nie podrażniają, nie uczulają i tak dalej, więc są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Tutaj mam nawilżającą bazę pod makijaż. Te bazy też są fajne, one się fajnie utrzymują, znaczy właściwie to one fajnie budują nam tą twarz, żeby makijaż nam się fajnie utrzymywał, też tą twarz trochę tak wygładzają, nierówności wypełniają, także naprawdę fajnie, fajnie się te bazy sprawdzają i też, co jest fajne, nieduża ilość tego produktu jest potrzebna do posmarowania jakby całej twarzy, więc jest ten produkt naprawdę wydajny. Następne to widzę, że to jest chyba z poprzedniego zamówienia, po prostu mi dosłali, bo wtedy nie było. Jest to w moim ulubionym zapachu balsam do ciała, ten perfumowany, i to jest zapach Eve Truth. Także to już będę miała, bo w zeszłym miesiącu chyba pamiętam, że był chyba taki zestaw z Eve dla konsultantek i właśnie chyba wtedy ten balsam był, a ja go nie dostałam, więc to chyba będzie to, bo ja tutaj w tym miesiącu nie zamawiałam niczego takiego. Tutaj mam coś, co jest bardzo fajne. Jest to wosk do kominka o zapachu świeżej bawełny. To tak pięknie pachnie, ale to tak fantastycznie pachnie. Jest jeszcze lawendowy, jakiś tam jaśminowy, chyba waniliowy. Dużo tych zapachów generalnie było, natomiast świeża bawełna to jest zdecydowanie mój ulubiony zapach. One naprawdę bardzo dobrze, bardzo dobrze pachną. One w ogóle, jak nie widzieliście, to ja Wam tutaj oderwę, są podzielone na 6 takich kosteczek, więc można je sobie przełamać bardzo prosto i taka jedna kosteczka to nie jest tak, że zapalimy sobie raz i musimy to wyrzucać, absolutnie nie. Ja to odpalam później z 5 razy albo i więcej i dalej ten zapach czuć i dalej on w pomieszczeniu ładnie się roznosi, także ja Wam gorąco polecam te woski, bo one kosztują coś około chyba 15 zł, a naprawdę na bardzo długo starczają. No i teraz zaczynają nam się żele, właściwie płyny pod prysznic. Tutaj jest płyn pod prysznic z mandarynką i imbirem. Bardzo lubię ten zapach, bardzo fajny jest. Wszystkie te płyny są w pojemności pół litra. Następnie mamy zapach ten, który Wam mówiłam, że jest taki super. Ach, bardzo ładny jest. To jest zapach peonia i coś jeszcze, jakieś kwiatowe ekstrakty pewnie, czy coś w tym stylu. Nazywa się to Soothing Petals Bubble Bath. I to jest ta seria nowa, która nam się pojawiła, co był ten, tam był krem do rąk, była mgiełka, no i właśnie był chyba żel i był płyn. Także to jest ta seria, naprawdę bardzo pięknie to pachnie, to jest taki kwiatowo-słodki zapach, ale nie jest on zbyt kwiatowy i zbyt słodki, on jest naprawdę przepiękny. Kolejny to jest coś, co akurat średnio mi podchodzi, natomiast nie ja będę to używała. Jest to biała brzoskwinia i poczekajcie. Biała brzoskwinia i wanilia i orchidea. Może tak. Następnie mamy zapach lawendowy. Dawno go nie wąchałam. No tak, typowo lawendowy. Ja lubię takich zapachów używać przy takiej, wiecie, wieczornej kąpieli. Nie do takich orzeźwiających, odświeżających w ciągu dnia, ale jak robię sobie takie, wiecie, wieczorne spa i w ogóle, no to wtedy takie zapachy jak najbardziej na tak. Następnie mamy tutaj coś słodkiego, bo mamy tutaj malinowy ten płyn do kąpieli. On jest naprawdę bardzo słodki, ale mimo wszystko jest ładny.
No, on mi tak z taką galaretką się kojarzy. Wiecie, te takie do wody, co się w wodzie się rozpuszcza i potem się to je. No to z takim właśnie <laughs> mi się kojarzy. Ten zapach mi się właśnie tak kojarzy. Coś nie mogę się wysłowić. Tutaj mamy jaśminowy płyn do kąpieli. Ten też sobie powąchamy, bo ja w sumie nie pamiętam, jak on pachnie. No nie, to nie jest dla mnie. <laughs> To nie jest zdecydowanie mój zapach, on jest taki zbyt intensywny. Także to nie moje nuty. No i tutaj mamy frezję i granat. Tego nie pamiętam. Ładnie pachnie. Kojarzy mi się z... Kiedyś używałam szamponu z Garnier Fructis, te takie zielone. To bardzo podobnie pachnie. Ale nie jest to jakiś nieprzyjemny zapach. Taki jest trochę świeży, trochę kwiatowy. Dobra, jeśli chodzi o płyny, to byłoby wszystko i żele do kąpieli. Teraz przejdziemy do takich punktów, które ja zbierałam, znaczy uzbierały mi się punkty za jakieś tam zamówienia i różne rzeczy, więc ja sobie wybrałam tych punktów, ja nigdy nie mam zbyt wiele, bo ja nie bawię się w tam jakieś <laughs> nabijanie sobie dodatkowo punktów, tylko to, co mi potrzebne, to, co mam zamówić innym, to zamawiam, nie nabijam, wiecie, jakichś tam dodatkowych rzeczy. Ja też, jak widzicie, zamówienia nie są moje jakieś ogromne, więc no dobrze, nieistotne, <laughs> bo się rozgaduję. Za punkty, które miałam tam na swoim koncie konsultantki, mogłam sobie wybrać rzeczy tam w ramach, powiedzmy, nagrody, która jest płatna, tak by the way. Więc jeśli ktoś myśli, że to jest takie wszystko za darmo, to nie. Więc wybrałam sobie trzy takie masełka, bardzo proszę. Trzy takie same, nie było innych do wyboru, natomiast akurat ten zapach jest ok, więc ja sobie stwierdziłam, że zamówię to, bo tam były jeszcze jakieś kolczyki, jakieś takie rzeczy, a że mi akurat balsamy do ciała idą bardzo szybko, no to stwierdziłam, że te, które bardzo lubię, bo one naprawdę super pielęgnują skórę. To jest taki, powiedziałabym, trochę budyniowy zapach, ale taki delikatny, fajny. Fajny, powinien się fajnie sprawdzać. Więc stwierdziłam, że po prostu to mi się nie zmarnuje, bo ja to naprawdę szybko zużyję. No a one generalnie to kosztują coś około, nie wiem, 25-30 zł, coś pewnie koło tego. No więc to nie są jakieś tam najtańsze produkty, więc, a wiem, że są właśnie dobre, dobrze się sprawdzają, więc stwierdziłam, że to będzie najlepsze rozwiązanie, w jaki sposób odebrać sobie te punkty. I przechodzimy dalej.
Mam jeszcze tutaj kilka produktów. Mam tutaj z wodą różaną krem do rąk. Nawet nie będę tego wąchać. Nie wiem jak Wy, ale ja osobiście bardzo nie lubię zapachu wody różanej, różanych kosmetyków. To jest straszny dla mnie zapach. Następnie mam tutaj krem pod oczy z serii tej Sensitive Plus. Czy mamy tutaj? Nie, tylko po prostu mamy krem pod oczy napisane. Wygląda on tak, nie będę Wam go otwierała, dlatego że to nie jest produkt dla mnie, a on jest zafoliowany. Także nie będę Wam tego pokazywała, natomiast pokażę Wam drugi krem pod oczy, bo to jest akurat dla mnie, więc mogę sobie tutaj na to pozwolić. I to jest krem pod oczy taki jakby ten najnowszy teraz, co się pojawił w Avonie. Renewal Power Eye Cream. Wygląda on tak, w takiej różowej, pudrowo-różowym opakowaniu. Z protinolem jest ten krem pod oczy. No i on ma tutaj taki aplikatorek. O, bardzo proszę, co nam ma tutaj ułatwić aplikowanie. Wiecie co fajne to jest, bo w sumie jak mamy takie jakieś tam stożki czy wyciskane, to musimy to na palec potem wklepywać, a tutaj możemy sobie ten produkt już rozprowadzić tym aplikatorem, także bardzo fajnie. 15 ml, czyli taki standardowe opakowanie. No i też tutaj mamy dołączoną ulotkę. Ciekawa jestem, czy na ulotce jest coś po polsku, <laughs> bo zazwyczaj nie jest. Działa jak filtr, błyskawicznie ukrywa niedoskonałości, rozjaśnia okolice oczu, zmniejszając widoczność cieni i opuchnięć. Jestem bardzo ciekawa, czy faktycznie moje cienie magicznie znikną. Po 3 dniach stosowania redukuje głębokość zmarszczek mimicznych wokół oczu i wyraźnie zmniejsza tak zwane kurze łapki. Kurzych łapek nie mam, natomiast jakieś delikatne zmarszczki wokół oczu myślę, że mam już. Formuła wspomagająca produkcję kolagenu zapewnia skórze wyraźnie jędrniejszy i gładszy wygląd oraz efekt liftingu. Nakładaj na czystą, suszoną skórę, wklepuj niewielką ilość pod oczy, na powieki i pod łukiem brwiowym półkolistym ruchem aż do wchłonięcia. Następnie nałóż swój krem Eniu. No, czyli generalnie robi wszystko ten krem, po prostu nakładamy i jesteśmy 10 lat młodsze. Oby tak było. Niemniej jednak skończył mi się mój krem pod oczy, który miałam z Avonu i stwierdziłam, że to jest nowość, więc sobie ją przetestuję. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Mam tylko nadzieję, że będzie fajnie nawilżał mi tą okolicę pod oczami i wtedy będę szczęśliwa, jeśli będzie to robił, gdyż nie potrzebuję jakichś tam specjalnych tutaj Takich jakichś działań. Wystarczy, jak mi będzie nawilżał tą okolicę pod oczami, <laughs> będę szczęśliwa z tego powodu. Ok, i tutaj mam jeszcze dwa takie same produkty. Pokażę Wam ten, który jest rozgnieciony, nie wiem w sumie dlaczego, chociaż ta paczka też przyszła do mnie taka pognieciona. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło, natomiast wszystko jest, więc... Ok, to jest serum z protinolem, z tej samej serii co ten krem pod oczy, tylko że, ups, tylko że to jest taka mała wersja, taka próbeczka powiedzmy. Ja to miałam akurat też w tym kremie. Z tym kremem razem pod oczy to był taki zestaw, więc tak, a to drugie to musi być po prostu jakiś tam, jeśli któraś z klientek musiała ode mnie zamawiać i po prostu to był jako zestaw, ale to muszę zweryfikować. I teraz tak. Coś takiego jest to serum też właśnie z protinolem z tej samej serii, więc też nam ma generalnie robić cuda na twarzy. Stwierdziłam też w sumie, że taka mała próbeczka będzie też fajna do tego, aby sobie przetestować, bo te... Ja tutaj chyba mam ten katalog, zaraz Wam też pokażę. Serum pod oczy kosztuje 65 zł w nowym katalogu. Będzie tyle kosztowało. O, te serum wygląda tak. No więc wiecie, jeśli mamy zapłacić 65 zł za coś, co nam się nie sprawdzi, to lepiej sobie przetestować takiego małego ziutka i zobaczyć, czy faktycznie coś z tego będzie. Albo zamówić sobie taką próbeczkę. Dobra. I ostatnie rzeczy, które tutaj mam Wam do pokazania, no to oczywiście próbki. Próbki mi przyszło tutaj ten nowy zapach Endless Suns for Away. Następnie mamy Today, Tomorrow, Always i to jest Wonder. Próbka. Ładna, prawda? I tutaj mam próbki kremu pod oczy i to jest krem pod oczy ten właśnie z protinolem. Mamy tutaj jedno i mamy tutaj drugą i jeszcze mam tutaj takie luzem jakby rzucone dwie też tego kremu. Więc tak, to były wszystkie kosmetyki. Jeszcze tutaj mogę Wam pokazać katalog. Katalog wygląda tak. Oczywiście na pierwszej stronie mamy tutaj te kosmetyki z protinolem. Dodatkowo jeszcze widzę, że będziemy mieli jakąś taką małą gazetkę, mini katalog. Także jeśli jesteście ciekawi, co się pojawi w tym nowym katalogu i w tej takiej książeczce, mini katalogu, to czekajcie na filmik, pojawi się myślę, że 1 maja. Jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie kciuka do góry, napiszcie, czy używałyście któryś z tych produktów, który Wam pokazałam w moim zamówieniu, albo może zamówiłyście sobie też to samo. Dajcie mi koniecznie znać, chętnie poczytam Wasze makijaże, chętnie poczytam Wasze komentarze. No i oczywiście Was zapraszam na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie poniżej. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!